Jeden jest tylko Pan, tutaj jest Jego dom. Klęknijcie wszyscy, którzy tu wchodzicie, i razem chwalmy Go. Miejsce to wybrał Pan, aby wysłuchać nas. Śpiewajmy wszyscy, słudzy Jego domu, Bogu oddajmy cześć. Miejsce to wybrał Pan, aby wysłuchać nas. Śpiewajmy wszyscy, słudzy Jego domu, Bogu oddajmy cześć. On mieszka z nami tu, by przyjacielem być. Składajmy dzięki za miłość i dary, którymi łączy nas.
Miejsce to wybrał Pan, aby wysłuchać nas. Śpiewajmy wszyscy, słudzy Jego domu, Bogu oddajmy cześć. Miejsce to wybrał Pan, aby wysłuchać nas. Śpiewajmy wszyscy, słudzy Jego domu, Bogu oddajmy cześć.
Módlmy się. Boże Wszechświata, od Ciebie pochodzi wszelka doskonałość. Zaszczep w naszych sercach miłość i wdzięczność ku Tobie i daj nam wzrost pobożności. Umocnij w nas wszystko, co dobre i troskliwie strzeż tego, co umocniłeś. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Aby na
Na wzrost! Marsz!
Lecz się po rosie, po traktowi, powiedz dobry wieczór memu kochankowi. Powiedz dobry wieczór, kłaniaj się ode mnie, jeśli on mnie kocha, ja jego wzajemnie. Lecz się po rosie, po niskiej leszczynie, idź powiedz ode mnie, dobranoc dziewczynie. Dobranocka, dobra, moja najmilejsza, bo to już do ciebie dróżka ostatniejsza. A nie ostatniejsza, brońże tego panie, kto się z kim pokochał, ciężkie ma rozstanie. Rozstańże się, rozstań, Kalino z jaworem, jakże cię mam rozstać, kochaneczkiem mojem. Kalina z jawora rozstać się nie może, jak i ja z kochankiem, mój ty mocny Boże. Nie mów o rozstaniu, moja najmilejsza, droga życia z tobą jest mi najpiękniejsza. Nie mów o rozstaniu, moja najmilejsza, droga życia z tobą Jest mi najpiękniejsza.
Chleb. Co myśli sobie ziarenko każde, które to rolnik w ziemię porzuci? Czy ja wyrosnę, czy zimą zmarznę, a może inny żywioł wzrost mi zakłóci? Jedzie Janek, jedzie.
Jedzie Jasiu, jedzie, mija mój ganeczek, czy ci się nie widzi? U mnie porządeczek, czy ci się nie widzi? U mnie porządeczek.
U mnie porządeczek, jestem w domu sama, przyjedź Janku, przyjedź, dam koniowi siana.
Przyjedź Janku, przyjedź, dam koniowi siana, dam koniowi siana i owiec i obrok, a tobie Jasieniu, sześć poduszek mokro, a tobie Jasieniu, sześć poduszek mokro. Pod głowę i tak ci Jasieniu dogodzić nie mogę, i tak ci Jasieniu dogodzić nie mogę.
Dogodzisz, a ja będę chciała. I połóż się sama, rozwieź mi łóżeczko. I połóż się sama.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło powitać wszystkich tutaj zgromadzonych na jednym z najpiękniejszych, a zarazem najważniejszych świąt polskiej wsi, dożynkach parafialno-gminnych. Ważnych nie tylko dla mieszkańców wsi, dla rolników, ale dla wszystkich mieszkańców miasta i gminy Oleszyce.
W tym momencie i z racji tego święta są jakby dzisiaj najważniejsze, czyli starostów dożynkowych w osobach pani Małgorzaty Linek, reprezentujących miejscowość Zalesie i jednocześnie sołectwo Zalesie. Witam serdecznie. Jak również witam starostę dożynek w osobie pana Tadeusza Żurawla, reprezentującego sołectwo Borchów. Witam serdecznie. Drodzy rolnicy, szanowni państwo, święto plonów uczy nas kultury własnego narodu, której radość z zebranego plonu splata się z wdzięcznością okazywaną opatrzności Bożej i szacunkiem dla zawodu rolnika. Wszyscy z szacunkiem i uznaniem myślimy dziś o naszych rolnikach, bowiem chleb produkowany od wieków przez mieszkańców polskiej wsi jest dla nas wszystkich podstawą egzystencji. Z wielką wdzięcznością oraz szacunkiem i podziwem dla ciężkiej pracy rolników spoglądamy na niezwykle wymowne chleby dożynkowe i przepiękne wieńce przyniesione przez chwilę przez delegację sołectw i zarządu miasta. Świadczą one o tym, że tegoroczne żniwa, mimo licznych problemów i niesprzyjających warunków, przyniosły upragnione plony, a rok ten nie należy do łatwych. Niestety, w tym roku anomalie pogodowe sprawiły, że w wielu regionach naszego kraju to, co zasiane i zasadzone, zostało zniszczone w okresie swojego wzrostu i dojrzewania. Nie wszyscy rolnicy mogli się cieszyć z zebranych plonów. Właśnie w takich chwilach w życiu wsi i całego kraju ważne jest tworzenie życzliwej i solidarnej wspólnoty. Szanowni Państwo, rzadko zdarza się taki rok, w którym pogoda w pełni sprzyjałaby rolnikom. Często muszą oni zmagać się z suszą lub zbyt obfitymi opadami, a obecnie również z katastrofalnymi burzami. Także i w tym roku przyroda nie szczędziła rolnikom przeciwności i pokazała, jak bardzo człowiek jest zależny od sił natury, wobec której jest bezsilny. Straty są ogromne, bo dotknęły 212 gospodarstw. Ta liczba wynika z liczby złożonych wniosków, których powierzchnia sięgnęła około 2,5 tysiąca hektarów, gdzie z tego 1700 hektarów oszacowano straty na poziomie powyżej 70%, a wstępna wartość szkód to około 10 milionów 300 tysięcy złotych.
Niekorzystne czynniki pogodowe sprawiły, że tegoroczne plony będą uboższe, co z kolei będzie przekładało się na niestety zmniejszone dochody rolników. Szanowni Państwo, dlatego dzisiejsze uroczystości dożynkowe są najlepszą okazją do zastanowienia się nad tym, czym jest dla nas ziemia, po której chodzimy, na której mieszkamy, pracujemy, odpoczywamy, którą uprawiamy i z której zbieramy plony. Na to pytanie możemy odpowiedzieć: ziemia jest naszą karmicielką, naszym podstawowym, naturalnym i najważniejszym dobrem. Dlatego ziemia wymaga od nas stałej troski i ogromnej odpowiedzialności. O ziemię trzeba dbać. W tym momencie nie można zapomnieć o rolnikach, o ludziach pracujących na roli. To wy, drodzy rolnicy, uczycie nas, jak kochać ziemię. Od was uczymy się, jak wykonywać pracę, by przyniosła obfite plony. Że trzeba być wytrwałym w dążeniu do celu, pomimo przeciwności losu. Drodzy rolnicy, to wy trudzicie się, by nie zabrakło nam chleba powszedniego. Chleb potrzebuje naszego szacunku. Chleb nas łączy przy stole i w zatroskaniu o siebie. Wyzwala w nas wzajemną życzliwość i wreszcie otwiera oczy na tych, którzy potrzebują pomocy. Kiedy dzisiaj patrzę na chleb, na myśl przychodzą mi słowa świętego brata Alberta, że trzeba być dobrym jak chleb, który leży na stole i z którego każdy może odłamać tyle, ile potrzebuje. Gdy jest chleb, jest wszystko. Za chleb, ten wspaniały dar waszych rąk, owoc waszej pracy, z całego serca wam dziękuję. Pozdrowienia, podziękowania i wyrazy najwyższego szacunku w tym szczególnym dniu kieruję do wszystkich rolników i waszych rodzin. Dożynkowe święto to w polskiej tradycji czas radości i podziękowań. Panu Bogu za plony, a ludziom za trud. To jednak również czas refleksji nad tym, jak ważna jest ludzka solidarność i współdziałanie, aby było z czego dożynkowy chleb upiec i aby go sprawiedliwie podzielić. Szanowni Państwo, na zakończenie chciałbym podziękować wszystkim za podjęcie trudu organizacji parafialno-gminnych dożynek. Serdecznie dziękuję wszystkim tutaj zgromadzonym, mieszkańcom, gościom, delegacjom z wieńcami za udział w tym święcie, sołtysom i zarządowi miasta, paniom z kół gospodyń wiejskich, Urzędu Miasta i Gminy w Oleszycach, a także Miejsko-Gminnemu Ośrodkowi Kultury w Oleszycach. Dziękuję serdecznie pocztom sztandarowym, Orkiestrze Dętej z Lubaczowa, Szczególne słowa podziękowania kieruję do sponsorów tegorocznych dożynek. Niech będą one naszą wspólną radością. Życzę Państwu miłego spędzenia czasu, niezapomnianych, przyjemnych wrażeń i udanej zabawy. Dziękuję bardzo.
Rolnicy, szanowni goście, pozwolicie, że ja dzisiaj w podwójnej roli wystąpię, bo prosiła mnie pani dyrektor Pamuła, która z uwagi na ilość dożynek, jakie odbywają się w dniu dzisiejszym na Podkarpaciu, nie mogła być osobiście, a potem parę słów od siebie. Szanowni Państwo, drodzy rolnicy, dostojni goście dożynek. Uroczystości dożynkowe to święto dziękczynienia i podziękowania za szczęśliwie zebrane plony. Pragnę złożyć wyrazy najgłębszego szacunku dla rolników za codzienną, ciężką pracę, która dostarcza nam wszystkim plony ziemi. Z ogromnym respektem i uznaniem myślę także o wielowiekowych zasługach polskiej wsi dla historii i kultury naszego narodu. Dożynkowe święto to czas radości, podziękowań i refleksji. Jak ważne jest ludzkie współdziałanie, aby było z czego dożynkowy chleb upiec. Uroczyście kultywowany w tych dniach konkurs wieńca dożynkowego to jeden z najpiękniejszych staropolskich tradycji rolniczych. Dożynkowy wieniec i bochen chleba mówią o wielkim sensie ludzkiej pracy. Podkarpacie posiada ogromny potencjał oparty przede wszystkim na wysokiej kulturze gospodarowania. W ostatnich latach wspólnie z Wami, szanowni podkarpaccy rolnicy, wykonaliśmy dobry użytek z ponad 11,7 miliardów złotych, który region zyskał w ramach wspólnej polityki rolnej. W znacznym stopniu udało się poprawić efektywność gospodarstw i warunki życia społeczności wiejskich. Unijne dotacje przyczyniły się do zrealizowania wielu inwestycji, co przekłada się na unowocześnienie rolnictwa i przemysłu przetwórczego. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa jest największą agencją rolniczą w Unii Europejskiej. Swoje działania rozpoczęła 25 lat temu. W tym roku obchodzony jest ćwierćwieczny jubileusz. Jest także jedyną instytucją w Polsce, która rozdysponowuje krajowe i europejskie środki na rozwój rolnictwa, przetwórstwa rolno-spożywczego i obszarów wiejskich oraz rybactwa.
Największe środki przeznaczone są na dopłaty bezpośrednie. Na ten cel wydatkowano od momentu akcesji do Unii do teraz ogółem 6,3 miliarda złotych. Pierwsze unijne pieniądze trafiły do rolników w październiku 2004 roku. Z dopłat do gruntu korzysta rocznie około 114 tysięcy gospodarstw. Drodzy rolnicy, jeszcze raz dziękuję za tegoroczny wysiłek i zbiory. Życzę obfitych plonów w latach następnych, dużo szczęścia i pomyślności w życiu osobistym oraz wiele radości, a także dobrej zabawy wszystkim uczestnikom dożynek.
Na Łyczaku gdyby widzisz, ajoj, wszędzie słyszysz i widzisz ten świst. Łyczakowski hymn już muzyczka gra, śpiewa z nami naszej wiary ćma. Hulaj, bracie, fajno, gdy harmonia gra, wierwary pod pachy, ta Bóg ci zrobi da. Wszędzie, bracie, hulaj, trunek i paru, posalika tulaj, ta nie ma jak.
Się chylą do rąk, podnoszę do góry wzrok. Tam w niebie wysokim jest dobro i zło. Podziwiam obłoki, nim padnie z nich grom. I szukam daremnie słów, które wziął wiatr i czego mi jeszcze brak. Troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, gdy dzień nie dzieli, a noc nas łączy. Troszeczkę ziemi, troszeczkę serca, tego pragniemy, by piękniej żyć. Troszeczkę ziemi, troszeczkę nieba, bo chmur i cieni nam już nie trzeba. Troszeczkę ziemi, troszeczkę serca, trochę nadziei, więcej nic.
Jest wolny, Jan jest wolny, pójdziemy do młyna. Zapytamy się młynarza, co tam za nowina. Kółeczka się obracają, pszeniczka się miele, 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 moja miła, hej się wydaje, pójdźmy na wesele. Kółeczka się obracają, pszeniczka się miele, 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 moja miła, hej się wydaje.
Tak, ja ci mówię. Chłopie, pomaga jak złoto. No. Idziemy na jednego. Nie dostanie, tak.